Witajcie moi drodzy ponownie na kanale Valerija Cardinale. Dzisiaj pod lupę weźmiemy sobie zestaw pędzli o nazwie Fresh z marki ibra. Jeśli jesteście ciekawi, jak te pędzle sprawdzą się w akcji, to zapraszam do dalszej części filmu. Jak widzieliście, pędzle przyjechały w takim woreczku, który może służyć na jakieś, nie wiem, wyjazdy bądź do przechowywania czystych pędzli. No a w środku było dziewięć sztuk pędzli. I teraz tak, zestaw kosztuje osiemdziesiąt dziewięć złotych, tak jak powiedziałam, mamy dziewięć sztuk, co oznacza, że jedna sztuka to będzie niecałe dziesięć złotych. Z tego co widziałam na stronie, można też te pędzle kupować pojedynczo, oczywiście się to o wiele mm, jakby mniej opłaca, natomiast jest taka możliwość. No ale ja jestem ciekawa tego całego zestawu, ponieważ jest to całkiem niezła cena, niecałe dziesięć złotych za pędzel. I jeżeli ten zestaw się sprawdzi, to może być fajną propozycją dla wielu osób. I dlatego przechodzimy od razu do testowania. Ja w tym momencie mam na twarzy tylko podkład i korektor. Jest to wszystko jeszcze w żaden sposób nie przypudrowane, dlatego że chcę właśnie przetestować pędzel do pudru. Dodatkowo postanowiłam, że wybiorę na dzisiaj takie produkty, które są przeze mnie już milion razy przetestowane, sprawdzone i ja wiem, że one dobrze sobie radzą, no bo nie chciałabym, nie wiem, gorzej ocenić pędzli przez to, że wezmę jakiś nowy produkt, którego jeszcze nie znam. Linki do tych produktów, które się tutaj będą pojawiały, zostawię Wam w opisie, jeżeli produkt by Wam się spodobał. Zacznę od makijażu twarzy, czyli puder, bronzer, róż, rozświetlacz i kilka ważnych informacji. Skuwka jest taka rose goldowa, jak widzicie piękny odcień takiej trochę mlecznej pomarańczy. I jeżeli chodzi o włosie, co jest bardzo istotne, cały ten zestaw jest to włosie syntetyczne. Co mnie trochę zaskoczyło, dlatego że jak się mu przyglądam, to dałabym się zwieść, że niektóre pędzle mogłyby być włosiem naturalnym, ale tak nie jest, więc jeżeli dla kogoś to jest istotne, to od razu mówię, że to jest włosie syntetyczne. No i pierwszy produkt to jest nasz pędzel do pudru F zero dziewięć. No i ja lecę sobie z pudrem, puder Laura Mercier. Ja będę chciała sobie tak omieść twarz, bez żadnego tutaj jakiegoś mm, bakingu. Mm, dobra. E, pędzel jest bardzo mm, przyjemny. Mm, włosie nie jest, mm, wiecie, nie jest mocno zbite.
Więc myślę sobie, że to może być też fajny pędzel. Zobaczcie na jego kształt. On ma takie, jest taki tutaj zaokrąglony lekko, przez co koncentracja koloru jest głównie w tym, w tym miejscu, a reszta włosków będzie ten kolor rozpracowywała, więc on może się fajnie sprawdzić zarówno do pudru, jak i do ocieplania twarzy całej. Na przykład bronzerem w takim cieplejszym odcieniu. Ok, szybkie wnioski, jeśli chodzi o ten pędzel. Przypominam, numer F zero dziewięć. Przyjrzyjmy się jeszcze raz kształtowi tego pędzla. On jest taki tutaj, widać, skówka jest lekko spłaszczona. Tak wygląda z tej strony i tak wygląda tutaj. Lekko zaokrąglony, przez co, tak jak mówię, no yy, nawet chętnie bym go przetestowała w tej roli do bronzera dzisiaj, ale mam tu inny pędzel, który jest do tego przeznaczony, a chcę dzisiaj robić yy, wszystko jakby z zaleceniami producenta, więc yy, na pewno sobie go jeszcze przetestuję do, mm, do bronzera. Kolejny pędzel to jest numer F zero osiem. I jeszcze jedna rzecz, ja tutaj specjalnie przygotowałam inny pędzel również z Ibry, to jest sto pięć, żeby Wam pokazać, jak one się różnią długością. Różnią się nieznacznie, ale jednak. Skówka, jak widzicie, ma no, taką samą długość. E, oczywiście włosie się różni, no bo to są dwa różne modele pędzli. Natomiast e, zobaczcie sobie, jaka jest różnica, jeśli chodzi o długość trzonka, bo one są równiutko teraz do siebie przyłożone i widzimy, że ten pomarańczowy jest nieco krótszy. Lecimy z pędzlem do y, bronzera. Y, I ja tutaj mam paletę do konturowania z Golden Rose, też już przetestowana miliony razy. Jeden na pewno z moich y, ulubionych y, produktów do konturowania. Do konturowania, bardziej może do ocieplania twarzy. Ładnie się zebrał produkt. No to na pewno, co można powiedzieć o tych pędzlach, że są bardzo mięciutkie, bardzo przyjemne. Żadnego, wiecie, ostrego drapania, taki puszek jakby Wam sunął po twarzy. No i lecimy z drugiej strony. Słuchajcie, wniosek na ten moment a propos tego pędzla. No mam wrażenie, że one jakby zbierają troszkę mniej produktu niż zrobiłby to pędzel naturalny, ale nie jest to taka duża różnica, jak czasami bywa właśnie przy, przy pędzlach syntetycznych, że wiecie, że trzeba się nakręcić, nakręcić i dopiero coś Wam się tam Tam, tam nabierze. No, słuchajcie, elegancja Francja. E, bardzo w porządku, lecimy dalej, nie zatrzymujemy się. E, teraz mam pędzel F zero siedem i tutaj, e, słuchajcie, ważne jest to, żeby się na chwilę zatrzymać nad jego właśnie kształtem, bo jest on, e, niby on jest tutaj też dedykowany do różu, do bronzera, e, no ale zobaczcie, jak on wygląda jak jakieś takie, no nie wiem, kopytko. Mi się to z kopytkiem, słuchajcie, kojarzy. Mm, tak wygląda jakby z tyłu, tak wygląda z przodu i tak wygląda z boku. To jest, myślę, o, ważne. No i ja sobie go dzisiaj właśnie użyję do różyku. Ok, myślę, że tak, ten kształt, ja sobie bardzo niewiele tutaj nakładam produktu, bo już Wam mogę powiedzieć, że ten kształt jest bardzo ciekawy, ale też trzeba będzie uważać, żeby sobie na przykład mm, nie zrobić plamy, jeżeli mamy jakiś bardziej napigmentowany mm, kosmetyk, dlatego że wiecie, jakby nabieramy całym takim plackiem, w cudzysłowie, ym, z opakowania. I jak sobie za dużo tego produktu nabierzemy i ciapniemy na twarz, no to zrobi nam się taki sam placek na twarzy. Tego oczywiście nie chcemy. Ym, natomiast jak weźmiemy sobie małą ilość i pozwolimy sobie troszkę się pobawić, to czemuż by nie? Wiecie, tak sobie myślę, że na upartego, jakby wziąć ten pędzel jego y, drugą stroną, to można by go zanurzyć w rozświetlaczu i spokojnie sobie, słuchajcie, tutaj pojechać. I wiecie co? W zasadzie zrobię tak, a na drugim policzku przetestuję pędzel, który jest do wach-, e, Boże, pędzel do wachlarza. Pędzel do rozświetlacza oczywiście. No i nabieram sobie rozświetlacz właśnie tą tylną częścią i jadę. No, działa. Jak najbardziej. W ogóle taki tip, jak chcecie, żeby się fajnie rozświetlacz rozkładał na skórze, to przydatny jest miękki pędzel, taki, wiecie, którego włosie się tak łatwo ugina pod naciskiem i taki ruch polerujący. Jak polerujemy skórę, to ten rozświetlacz zaczyna się robić taki taflowy. Lecimy teraz z pędzlem dedykowanym do rozświetlacza albo również do różu. I jest to numer F zero sześć, taki wachlarzyk zgrabny, mały. No i ja nim właśnie na drugim policzku sobie zrobię rozświetlacz. No, no i jest.
Jest. Myślę, słuchajcie, że nawet ten pędzel może być lepszy do różu niż tamten, którego używałam przed chwilą, bo on jest bardzo taki lekki, mięciutki, więc jak y, mielibyście ten pędzel i używalibyście go do jakiegoś napigmentowanego właśnie różu, to myślę, że się bardzo fajnie sprawdzi, bo, y, bo nawet, wiecie, mając taką ciężką rękę do nakładania produktów, to myślę, że przy takim pędzelku nie zrobimy sobie, sobie krzywdy. Dobra, lecimy dalej. No i w zasadzie, tak jak patrzę tutaj sobie na mój stół, to byłoby wszystko, jeśli chodzi o pędzle do twarzy. Czyli mamy cztery sztuki. Na razie mój wniosek: mięciutkie, przyjemne, robią robotę. I teraz przechodzimy sobie do makijażu oczu. Jeżeli chodzi o oczy, to ja lubię sobie zrobić najpierw brew, ponieważ to mi ładnie tak, wiecie, rysuje kształt twarzy dodatkowy. I tutaj będę używać znowu znanego i lubianego przeze mnie produktu, czyli jest to cień z Inglota numer sto siedemnaście z tej serii Rainbow, czyli widzicie, on ma trzy, trzy odcienie. Natomiast do brwi jest tutaj pędzelek numer F zero dwa. I tak jak do tej pory zachwycałam się tymi tutaj pędzlami, tak przyszedł czas na moje pierwsze ale. Dlaczego? Bo co prawda, nie wiem na ile Wy to zobaczycie, pędzelek jest ładnie ścięty, yy, natomiast jak już obrócę go w tę stronę, to jest on bardzo gruby. To znaczy bardzo nieprecyzyjny i mimo, że jakby te włoski ładnie się układają i nie sterczą w żadną stronę, to jest to dość szeroki pędzel, a mam porównanie do innych pędzli do brwi, które są o wiele bardziej precyzyjne. I myślę, że on nie nadaje się do e, wyrysowania pojedynczych włosków e, i moim zdaniem nie nadaje się również do rysowania kreski mm, na powiece, co tutaj producent jakby mm, sugeruje, że jest jego przeznaczeniem. No dobrze. Znaczy myślę sobie tak, że ten pędzelek dobrze sobie poradzi z takim wypełnieniem dziur w brwi, jakichś tam prześwitów i zrobienia takiej bazy. Znaczy prawda jest taka, że ja też mam takie brwi swoje naturalne, że jakby nie potrzebuję dużego tam e, ingerowania pod tytułem właśnie dorysowywania włosków. No ale to ja, a wiem, że często ludzie tego potrzebują. I no myślę, że niestety, ale ten pędzel nie dałby takiej możliwości. To nie jest pędzel, który mi się podoba tak na dzień dobry.
Bo się już chyba, wiecie, przyzwyczaiłam do takich um, precyzyjnych, tym bardziej, że no obecnie możemy, słuchajcie, taki precyzyjny pędzel naprawdę kupić za dziesięć piętnaście złotych. Pojedynczy, z polskich firm. Więc, więc czemu by nie? Ja sobie pozwoliłam poza kadrem jeszcze użyć żelu do brwi. Też bardzo fajny produkt, jeżeli go nie znacie, z Eveline Brow and Go. Ta wersja z kolorkiem, także też taka wersja ekspresowa, jak na przykład nie chce Wam się robić brwi, tylko je tak, wiecie, kolorowym żelem przeciągnąć. I przechodzę sobie już teraz do trzech pędzli do oczu, stricte dedykowanych, i do palety cieni Cocoa Blend swego czasu, no hit YouTube'a i w ogóle przestrzeni internetowej. Bardzo e, lubiana przeze mnie paleta, trochę już zużyta. No i lecimy. Mamy tutaj trzy modele. Jeden pędzel jest taki precyzyjny, taki wiecie, do wbijania, można by powiedzieć, cienia w powiekę i to jest numer, słuchajcie, F zero trzy. I potem mamy dwa takie puchacze. Puchacz całkowicie y, okrągły F zero cztery, taki wiecie, typowy do blendowania, wiemy o co chodzi. E, I pędzel numer, e, przepraszam, już mówię, F zero pięć, który też jest takim e, sympatycznym puchaczem, ale już jest lekko e, spłaszczony. Mam nadzieję, że to widzicie. Pokażę Wam może tu różnicę. No i co? No lecimy. Zaczynam sobie od cielistego cienia. Znaczy cielistego, on jest taki, wiecie, bardzo lubię ten cień, jest taki waniliowy, fajnie napigmentowany. Pędzelek jest mięciuteńki. Zobaczymy, co mi tu wyjdzie na oku. Mm. A jedziemy z czymś ciemnym. Yy, ciekawa jestem też, jak się będzie czyścił ten pędzel, bo daję mu teraz taki, to jest bardzo ciemny, mm, ciemny brąz. Ej, powiem Wam, że bardzo ładnie zbiera kolor pędzelek. I jak sobie, słuchajcie, tak napakowałam w kąciki, to teraz używam drugiej strony pędzelka, która jest, jest czystsza, żeby troszkę zatrzeć te, te granice, żeby ona nie była tak wyraźna. Wracam, słuchajcie, do tego pędzelka F zero pięć, czyli tego lekko spłaszczonego i biorę sobie mieszankę takich tutaj dwóch kolorów przejściowych.
Nakładam ją jakby z drugiej strony pędzla, względem tej strony, której używałam do tego jasnego, cielistego cienia i jakby zaklepuję ten ciemny cień, robiąc takie sympatyczne przejście ombre. Teraz biorę sobie na drugą właśnie stronę pędzla, tego spłaszczonego lekko, ten e, jaśniejszy cień i kieruję się już bardziej na tę wewnętrzną część e, powieki, bo chcę sobie zrobić takie, taki ładny gradient. I za chwilę przeskoczę do tego całkiem okrągłego pędzla, żeby rozetrzeć granice, bo są trochę za bardzo ostre. Powiem Wam, że na chwilę zapomniałam o tym, że to są syntetyczne pędzle, bo jakoś tak się nimi przyjemnie blenduje, że no, że można się zapomnieć. Także to jest bardzo duży plus. I teraz łapię pędzel numer z F zero cztery i biorę sobie znowu ten naj, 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 naj jaśniejszy kolorek i wracam sobie do tej całkiem wewnętrznej części powieki, żeby troszkę zatrzeć granicę między tymi dwoma kolorami. No i teraz jadę już jakby z gubieniem granicy. I w tym momencie w zasadzie wolę już nie mieć tego jasnego cienia na pędzlu, tylko po prostu chcę, żeby, żeby ten pędzel był w miarę po prostu najzwyczajniej w świecie czysty. Ten pędzel jest do dolnej powieki. No to ja sobie tą czystszą stroną go obrócę i jadę. Dobra, lecę do tego pędzla i ostrożnie, bo on już jest brudny. Próbuję troszkę to wszystko wysmużyć, pozbyć się ostrych granic. No a jak przejadę trochę w którąś stronę, to zaraz to będę sobie podczyszczać jasnym cieniem. Wracam sobie do tego najjaśniejszego cienia, którym podczyszczam sobie tutaj sytuację na dolnej powiece. A teraz chciałabym jeszcze poświęcić sekundę ostatniemu pędzelkowi, czyli pędzelkowi numer F zero jeden, ponieważ jest to pędzel do ust. Całkiem nieźle wygląda, ma tę końcówkę taką bardzo precyzyjną, szpiczastą, więc mam nadzieję, że się fajnie sprawdzi. I pomadka, która się tutaj dzisiaj pojawi, to jest hit hitów, bestseller wszechczasów, czyli M A C Velvet Teddy w wykończeniu matowym. Zrobimy sobie tak, że ja przejadę sobie pomadką przez środek, że tak powiem, a pędzelkiem będę sobie yy, poprawiać kontur. Powiem szczerze, że jest tak, bardzo precyzyjny. Dla mnie mógłby mieć troszkę większą powierzchnię. Mm, to znaczy czubeczek ma super, ale ogólnie jakby reszta pędzelka mogłaby być ciutkę bardziej szersza i ostro się kończyć. Ale nie narzekam, bo jest bardzo, bardzo w porządku. Kochani, ja już wytuszowałam rzęsy, na linię wodną położyłam cielistą kredkę i tak wygląda skończony makijaż. Ale to nie o makijażu dzisiaj, a o pędzlach. Słuchajcie, będzie w miarę krótko, tak się postaram przynajmniej i mam nadzieję, że na temat. Słuchajcie, jeśli chodzi o jakby szatę graficzną, no to tutaj um, decyzja należy do każdego z Was, czy Wam się takie wydanie pędzli podoba, czy nie. Według mnie są e, zrobione mm, bardzo ładnie. E, bardzo mi się podoba ten kolor i ta rose goldowa skówka. E, no i fajne jest to, że te pędzle są takie, wiecie, białe, bo to daje poczucie jakiegoś takiego luksusu i czystości tych pędzli. Oczywiście jak są czyste, wiadomo. Jeśli chodzi o użytkowość tego kompletu, to myślę sobie tak, na pewno będzie to fajna propozycja dla osób, które zaczynają przygodę z makijażem i chcą mieć, wiecie, w miarę pędzel do y, wszystkiego, tak? Czyli i do twarzy, i do oczu, i do ust, i coś do brwi. Ym, może to być też fajna propozycja dla osób, które się makijażem już bardziej interesują i bardziej zajmują. Jeżeli na przykład, nie wiem, jest nagła potrzeba do kupienia jakichś produkt, nie produktów, tylko właśnie pędzli, ale no nie chcemy wydać fortuny na, na te kolejne pędzle, to, to jest to jakieś um, takie pośrednie rozwiązanie. Dla mnie najsłabszym ogniwem tego całego zestawu jest pędzel F zero dwa, czyli pędzel do brwi. Jest moim zdaniem po prostu nieprecyzyjny. I o ile jeszcze powiedzmy, że właśnie wypełnimy sobie brwi cieniem tym pędzlem, o tyle już moim zdaniem nie narysujemy pojedynczych włosków i moim zdaniem do kreski, do eyelinera, eyelinera, przepraszam, się ten pędzel po prostu nie będzie nadawał, bo jest za szeroki.
Jeżeli chodzi o pozostałe pędzle, to są bardzo, bardzo mięciutkie i przyjemne. I nie było tutaj przez cały makijaż takiej sytuacji, żeby mnie, wiecie, coś drapało, albo żeby, nie wiem, oko mi zaczęło łzawić, co się zdarza. Co się zdarza przy pędzlach, kiedy to włosie jest zbyt ostre, zbyt sztywne i, i po prostu dziabie w powiekę, no to ta powieka od razu zaczyna się irytować i, i leci łezka. Tutaj nic takiego się nie działo, wręcz, wiecie, można by siedzieć godzinę, dwie i się tak miziać, bo jest to po prostu bardzo przyjemne. Jeżeli miałabym coś powiedzieć o tej kolekcji, co w niej poprawić, to ja osobiście dodałabym jeden pędzel do oczu. Dlatego, że mm, mamy fajne te modele, które tutaj są, one są bardzo przydatne i bardzo potrzebne, natomiast mnie brakuje czegoś tutaj, e, tu, w tym miejscu dokładnie, po środku, czyli em, czegoś, co jest bardziej precyzyjne niż te puchacze, ale nie tak zbite jak, jak ten najmniejszy pędzel. Więc oczywiście poradzimy sobie z tymi trzema pędzlami jak najbardziej, natomiast jakbym miała udoskonalić tę kolekcję, to bym dodała jeszcze pędzel tutaj pomiędzy. Dwa najbardziej użytkowe moim zdaniem pędzle do twarzy to jest numer F zero osiem i F zero dziewięć, bo tak naprawdę tego można używać do pudru, można używać do bronzera, tego można używać do bronzera, do rozświetlacza, do różu, jak Wam się już zamarzy. I na pewno to będą wielofunkcyjne pędzle. Jeżeli chodzi o te dwa pozostałe pędzle do twarzy, no to wiem, że z wachlarzykami jedni się lubią, drudzy niekoniecznie. To już jest, to już jest kwestia preferencji. Moim zdaniem bardzo fajny pędzel do rozświetlacza i do e, napigmentowanego różu, jeżeli nie chcemy sobie zrobić, wiecie, e, placków na twarzy. Na ten pędzel, ponieważ jest dość charakterystyczny, e, trzeba sobie znaleźć sposób, natomiast moim zdaniem fajnie się sprawdza i do rozświetlacza, i do różu, i, e, i moim zdaniem będę go dalej używać. Pędzel do ust, fajny, precyzyjny. Ja mówiłam podczas malowania, że mógłby być trochę szerszy tutaj u podstawy i, i, i się ostro zwężać. Natomiast no to jest moje widzimisię, nie każdy takie musi mieć. Jest fajnym, precyzyjnym pędzelkiem, mam nadzieję tylko, że się doczyści z pomadki. No i tyle. Moim zdaniem fajna, pomysłowa kolekcja. Jedyne, co bym w niej właśnie zmieniła, gdybym ją um, kupowała czy projektowała, to jest właśnie pędzel do brwi i jeszcze jeden pędzel do, yy, do blendowania. Yy, I tyle. Moim zdaniem fajne pędzle, polecam, yy, zapraszam, Valeria Cardinale.
Moi drodzy, dajcie znać, czy posiadacie jakieś pędzle z marki Ibra. Jeśli tak, to jakie modele się Wam najbardziej sprawdzają, bo ja się chętnie dowiem i przetestuję, bo bardzo lubię pędzle. No i słuchajcie, jeśli film Wam się podobał, zostawcie kciuki w górę, zostawcie komentarz i subskrybujcie kanał, bardzo Was proszę, i wciskajcie dzwoneczek, dlatego że ja widzę, że bardzo dużo nowych osób tutaj zagląda na kanał, a nie zostaje ze mną na dłużej, a myślę, że to strata i zapraszam Was dlatego właśnie do subskrybowania kanału i do następnego filmu również Was zapraszam. Dziękuję serdecznie za poświęcony mi czas i do zobaczenia. Pa!